Siemanko, z tej strony nejxiom i witam się z wami serdecznie w kolejnym odcinku z szybkich meczyków. A dzisiaj chcieliście, abym zagrał sobie drużyną Schalke null vier Gelsenkirchen, z czego się bardzo cieszę, na drużynę z Hiszpanii, ale nie jest to, nie jest to ani Barcelona, ani Real Madryt, a jest to Atletico Madryt, dokładnie. Zagramy sobie w domowych, jak widać tutaj wszystko, stroje są bardzo ładnie zrobione. Zagramy sobie w domowych, czemu by nie. I Atletico też może zagrać w domowych. Okej, teraz przejdźmy do ustalenia składu. I zagramy sobie na Wembley, na Wembley, czyli jak widzicie jest dodane, są dodane te, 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 te stadiony, co jest naprawdę chyba fajne, chyba fajne, tak? E, dobra, tylko chwila, bo ja tutaj muszę pozmieniać e, ewidentnie skład. Em, dobra, sekunda, sekunda, sekundę, sekundę mi proszę tutaj dać. Ja muszę wszystko ogarnąć. Ja chcę mieć tutaj ładnie porządeczek. E, tylko nie, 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 Jones do pierwszego, Jones do pierwszego. Em, za kogo? Za Neustädtera pójdzie sobie do, pierwszy, do pierwszego. Farfan, Boateng, Draxler, Klaas-Jan Huntelaar, Höwedes, Fuchs, Santana, Uchida. Em, czy może damy sobie Papadopoulosa do pierwszego składu, ma więcej siły, a to się siła głównie liczy w FIFA czternaście wbrew pozorom. Tak, dokładnie, nie pace, nie pace, to nie jest pace, już naprawdę tak się tylko, to już nie jest tylko takie mówienie, naprawdę w FIFA czternaście już się nie liczy po prostu aż tak pace, najbardziej się liczy siła. Okej, okej, o, po raz kolejny, ale to akurat wyzwanie lubię, jest fajne po prostu. Ale nie przedłużając, rozpoczynajmy mecz i zagramy sobie meczyk na Wembley Stadium.
Welcome to E A Sports live coverage of this friendly.
Um, F C Schalke null vier Gelsenkirchen kontra Atletico Madryt.
Today it's F C Schalke against Atletico Madrid.
Z niesamowitymi za, e, zawodnikami są oba te zespoły.
The day could not be better. Perfect conditions, beautiful, calm and sunny.
Farfan, Huntelaar, Courtois, David Villa, Arda Turan, naprawdę jest tutaj pełno nazwisk, które nie są dobre nie tylko z nazwiska właśnie.
So without further ado, we're off to Wembley Stadium. Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith. Oh, we've got a great game for you today.
Ale nie przedłużając, przejdźmy sobie do składu.
I'm Martin Tyler. Alan Smith is with me. We're both really looking forward to describing it for you.
I formacja Schalke to jest cztery dwa trzy jeden i zacznijmy od bramki Hildebrand, potem Uchida, Papadopoulos, Höwedes, Fuchs, Heger, Jones, Farfan, Draxler, Boateng i oczywiście Klaas-Jan Huntelaar na ataku.
How do you think this game will go? Two really good teams, Alan. Well, it's wonderful to see two heavyweights coming head-to-head like this. I mean, it's so difficult to forecast a winner at this point, but what we have got is a high-quality game.
Przejdźmy do formacji Atletico, formacja cztery cztery dwa i na bramce Courtois, potem Juan Fran Miranda, Godin, Felipe Luis, Koke, Gabi, Mario Suarez, Arda Turan, Diego Costa, no i oczywiście David Villa, na którego trzeba bardzo, ale to bardzo uważać. Dokładnie, nie przedłużając, przejdźmy sobie do meczu. Już rozpoczynają zawodnicy Atletico, a my już ustawiam sobie grę z kontry i to, o czym bym chciał z wami dzisiaj może porozmawiać, o czym bym chciał wam powiedzieć w trakcie tego meczyku, to może jak się zapatruję na FIFA czternaście i co w ogóle tam będzie w tej FIFA czternaście, nie w demie, ale w normalnej wersji, tak?
So the first half about to begin. The opposition back off, they could be in trouble. And the ball gets to here.
Ponieważ no pierwsza zmiana dosyć konkretna to jest to, że, że już się nie liczy pace, tak?
Came in with a challenge.
Naj, najważniejsze jest teraz siła. To, że ci po prostu, tak jak tutaj przed chwilą zobaczyliście, że ci szybkie, taci, tacy zawodnicy jak na przykład Neymar, e, moim zdaniem będą zdecydowanie mniej warci. Z trików się już nie da robić aż tak płynnie jak w FIFA trzynaście, czyli dla skillerów.
All right, here he is with a chance.
Wow!
Goes for goal!
Czyli dla skillerów będzie to zdecydowanie też minus.
Oh, he's missed the target.
Nie da się aż tak robić płynnie tych trików, nie da się aż tak dryblować. E, no i też najważniejsza jest właśnie siła. To jest normalne w tej Fifie, że po prostu ci, dajmy na to, Mertesacker dobiegnie do rozpędzonego Neymara, ponieważ po jednym zawodniku już wypadasz z rytmu, tak?
Makes a challenge here.
Nie możesz aż tak ładnie łączyć tych wszystkich trików w jedną całość, całość i po prostu cię dogania ten Mertesacker, ponieważ to on jest obrońcą i to jego zadaniem jest tutaj, aby cię nie dopuścić do żadnej akcji.
And the cross is in.
No i E A chciało spowolnić trochę grę, udało im się, udało im się spowolnić tą grę. No zależy też jakim kosztem, bo moim zdaniem też czasami trochę poprzeginali w niektórych aspektach. Ale chwila, bo tutaj Farfan, Farfan uderza, Farfan!
And it leads to the shot.
Farfan! Aj!
Need to try and get the ball back now.
To było fatalne, ale ja kompletnie nie chciałem tego zrobić. Ja nie mam pojęcia, co to się stało się tutaj. A to chcę zobaczyć jeszcze raz, bo ja chciałem uderzać już w tym momencie, przecież miałem strzał, to było widać nawet na tym wskaźniku. W tym momencie już chciałem uderzać, a Farfan... What the fuck? Czemu ty, stary, przestałeś sobie zacząć sobie tutaj chruchtać, potem nie strzeliłeś, tylko jeszcze... To był strzał, wbrew pozorom, żeby nie było, to był strzał. A, dobra, to był strzał. Tylko nam tutaj przeszkodził bardzo ładnie obrońca. Dobra, to tego nie widziałem. Myślałem, że Farfan zrobił dośrodkowanie zamiast strzału. Dobra, zwracam honor, zwracam honor w całości.
That's a decent challenge by the opponent.
E, no i też zmienili to takim kosztem, że zawodnicy są bardzo ospali, co zresztą będziecie mogli to zobaczyć nieraz, że po prostu z tą piłką się ruszałem trochę ospale.
And in he goes with the tackle.
Udało mi się spowolnić tą grę, już nie liczę aż tak ten pace.
Villa.
Em, no ale wiecie, mimo wszystko to moim zdaniem trochę przegięcie.
Well, this is a chance from the free kick.
No i też w pełnej wersji ponoć już te strzały nie są aż takie O P. O cholera jasna. O kurde, Papadopoulos lecisz do bramki ratować.
A lot of thought into these free kicks.
Wow, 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 wow!
Here's the shot.
Dobra, przepięknie, Draxler, stary, kocham cię po prostu za tą interwencję.
Just before someone got in the way of that.
Dobra, Draxler.
Gets his foot in there.
Draxler. Draxler tutaj ładnie się pokazuje. Jones, który jest szybki i ma siłę. Jones dogania go Gabi, dogania go Gabi, Jones, Jones, dośrodkowanie i Huntelaar!
Attacking well here. Played into the middle.
Ale i tak pewnie złapał piłkę Courtois, a na dodatek był jeszcze spalony, szkoda, szkoda.
Yeah, he's gone too early. He's offside.
No i też w FIFA będziemy, będziemy zdecydowanie się bardziej będzie grało na główki. Tak, będzie to wolniejsza gra, będzie trzeba ładniej ogarnąć tą akcję. Nie będzie już można tak ładnie sobie prowadzić żadnych takich kontr ani nic, tylko trzeba będzie grać po prostu wolniej i na główki.
A timely challenge. Boateng
Eee, tak, to, to są takie spostrzeżenia, to tak gadałem z Lachem, z Jacobem, eee, jak sam widziałem po prostu gameplaye Huntelaar!
came in with a challenge and the ball broke free. He's got space, in with a chance. That will be a corner.
Jasna cholera, ten Courtois. Szkoda, naprawdę, to było widać, że no przepiękna piłka, szkoda, że Huntelaar prosto w Courtois, tak naprawdę on się lekko rzucił. Gdyby Huntelaar uderzał przy słupku, no to to by był stuprocentowy gol, ale cichutko, cichutko, ponieważ mamy rzut rożny!
He's in there with a head, and it's a brave header, and it's got him the goal that he was looking for.
Bardzo blisko, bardzo blisko uderzał Höwedes, ale niestety niecelnie.
Uh, it was a powerful one as well. He Couldn't complain on that score, but direction-wise, inches away.
Aj, szkoda, szkoda naprawdę, bo było blisko.
What a good ball into the middle.
Well, I think he will.
Mamy drugi rzut rożny.
The manager will be at him for that because it was a, it was an easy header.
Farfan, Farfan, Farfan. Teraz Papadopoulos. Nie. No to Draxler, Draxler, tutaj jest Jones, Jones, Jones.
Takes the shot off.
Dobra, jest Huntelaar.
Well, the keeper got a touch to it to make the save.
Ale prosto w Thibaut'a Courtois. I mamy kolejny rzut rożny.
That will be a corner.
Masakra. Dobra, Farfan. Dwie kreseczki. Huntelaar tam jest, ale złapał piłkę Courtois.
Corner didn't produce the chance that they were hoping for.
No, trochę słabe było to ostatnie dośrodkowanie. My tu gadu gada, to się już kończy pierwsza połowa.
Boateng. That's great defending there, stopping that attack.
Boateng, no i tutaj trochę właśnie się nie ogarnął, trochę za bardzo, tak jakby spał z tą piłką. Dobra, Diego Costa, Diego Costa, proszę mi go tam kryć, panowie. Diego Costa, dobra, super, Draxler, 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 ładnie to przetrzymał i piłkę ma Farfan, Farfan, ale tam skasował go Luis.
One back. Meaty tackle.
Po prostu wsadził mu nogę i Farfan już wytracił cały rytm, no po prostu stracił piłkę.
Onto the attack now.
Szkoda, szkoda, bo się szykowało ładna kontra.
Great opportunity.
Wow, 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 co to za błąd? Wybić piłkę. Co to za błąd był, bardzo przepraszam. Nie podoba mi się.
Well, we're halfway through.
No i dobra, i się zakończyła pierwsza połowa. Zaraz sobie rzucimy okiem na statystyki po tej pierwszej połowie.
We haven't yet got a goal to bring to you. Nil-nil at half-time.
E, od razu strzelam, że posiadanie piłki jest po stronie, jest po stronie naszego przeciwnika, bo to jest już tradycja.
No sign really of which of these two sides is going to pull away. They're both striving hard to do that with the number of shots that they've had.
Tak, wiem, że się powtarzam, no ale to jest tradycja. O cholera jasna, nasza skuteczność no to tutaj powala.
Yeah, and if he carries on like this, it might just be decided on which goalkeeper's in the better form.
No tutaj są te strzały z dystansu, no które nawet nie leciały w bramkę.
So we've reached half-time and the game...
No ale nie przedłużając, rozpoczynamy sobie drugą połowę i Draxler od razu rozpoczyna.
And this is the start of the second half.
Draxler, piłkę ma Heger, Heger, ładnie do Uchidy, Uchida, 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 ale się tam świetnie pokazał Farfan, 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 ogarnij fazę.
Good position. They've worked this attack very well into a quite a dangerous position now.
Dobra, Farfan spalony, bo się niestety przewrócił tam Farfan i no niestety złapała go pułapka offside'owa.
He's trying to get clear, but he's offside.
Gdyby nie to, to wydaje mi się, że Farfan by się zdołał wrócić, no i już by tutaj było ładne dośrodkowanie na główeczkę. Niestety tak nie było. Dobra, o dobra, ładnie jest nasza piłka, chociaż nie, bo Villa tam się z Hegerem posprzeczał i ostatecznie to Hiszpan był górą w tym starciu.
David Villa.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 kryć go, kryć go, kryć go, kryć go, dobrze.
This is the chance. Good strong challenge. He's tried his shot from long range.
Cholera, łap tą piłkę, łap tą piłkę Hildebrand.
That's the goalkeeper's ball. He's kept it.
Gdyby tam Villa cyknął tą piłkę, to obawiam się, żeby był tutaj gol, a na nasze szczęście tego nie zrobił.
It's not getting away from him.
Ten Hiszpan, cholera jasna, ale błędy w obronie mamy tu teraz.
Tackle here.
Nie, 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 nie.
Got to clear it now.
Zaraz chyba będziemy musieli coś załatać tutaj w obronie i w ogóle zrobić sobie zmiany jakieś.
Dobra, Heger, Heger, Heger. No dobra, ty na kontrę to ty, Andrzej, nie jesteś. Dobra, Farfan, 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 fatalny błąd, ale piłkę ma Heger teraz ponownie. Tam był faul, tam był faul.
That is a free kick.
Dokładnie. Ja sobie poczekam. Nie ma co się spieszyć. Mamy zmianę na boisku, się pojawi e, Rodriguez zamiast Koke.
It's an opportunity for the substitute to really make himself a hero here.
No i okej, no i okej.
The game is level, and can he be the man to instigate his team going in front? Wonder what the planning is.
Okay. E no, kur... No, po raz kolejny bardzo proszę.
The referee has blown. What's in his mind now? The referee obviously allowed them to take that quickly.
No, fuck, serio, Heger stary, na stałym fragmencie gry się ustawiasz na spalonym?
It's offside, and the referee's given
Ja po prostu Heger mistrz taktyki. Dobra, trzeba zrobić zmiany. Zdecydowanie. Um, kogo my tutaj możemy wprowadzić? Czyżbyśmy mogli wprowadzić sobie Szalaja zamiast Huntelaara? Seleja, Szalaja. Myślę, że będzie to dobre wyjście z tej sytuacji. I wprowadzimy sobie jeszcze Aogo na lewą obronę zamiast Fuchsa. No i okej.
it.
Gramy dalej i... No i tutaj mamy twarze, jak widać, no mimo wszystko to jest robione, tak? To nie jest po prostu tak odtworzone. Na przykład Via nie ma tej swojej brudki, ale mimo wszystko nie ma co narzekać, to jest demo, tak?
And this will be uh, two changes, one go for the manager.
Mamy tyle drużyn, że możemy śmiało... Ja nie nagram wszystkich drużyn, nie ma opcji po prostu, żebym zagrał wszystkimi drużynami i nie nagram na pewno wszystkich drużyn, po prostu nie ma takiej opcji, tak?
It's Villa who cuts it out.
Dobra, Atletico, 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 Atletico... Cholera jasna, tutaj miała być ładna kontra.
Ball goes out of play here quite clearly. Uh, an attempted pass, not a good one.
A my jak na razie to tutaj, no coś, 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 coś cienko nam idzie z tymi kontrami. Niby atakujemy, niby mamy te strzały, ale te strzały są albo niecelne, albo pewnie obroni Courtois. Tymczasem Atletico jak ma już jakiś strzał, to wtedy <laughs> mamy zazwyczaj pełne ga e, gacie.
Well, we're going to have a change now, and the manager trying something different in the hopes of getting his team in front.
Dobra, Olivier Torres się pojawia na boisku. Ojć, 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 kryć mi tutaj Turana.
Dangerous here, David Villa.
Via, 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 dobrze, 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 dobrze. Uchida, fuck, fatalna interwencja tego zawodnika, tego zawodnika. Dobra, Hewedes wszystko wyjaśnił. To jest filar obrony zdecydowanie. No i szkoda, bo tak się ładnie już podkręcała, ale ostatecznie i tak leciała na out.
Well, now we are going to have a substitution, and at this stage of the game, it's still level.
Jeszcze Adrian zamiast Diego Costy się pojawi na boisku.
This is what the manager will hope will be the decisive moment.
Ej no kurde, jak ty żeś nie trafił tą piłkę, Boateng, tylko żeś minął tam.
So little between these two teams. It's been an absolute thriller.
Ale ładnie Salej tam powalczył, ale niestety za dużo zawodników było Atletico w jednym miejscu, żeby mogło coś z tego wyniknąć konkretniejszego.
These last few minutes should be along the same lines. That was a very well-timed tackle.
Coś mnie tutaj ten Farfan nie gra na skrzydle tym jak chciałem. Fatalne podanie robi po prostu. Dobra, Jones. Cholera jasna, nie tak to miało wyglądać.
David Villa into the attacking area.
Mm, Aogo, Aogo, świetnie się Aogo wprowadził do meczu.
The defender's come in well here, timed his uh, approach and got the ball.
To jest jego tak naprawdę pierwsza interwencja w tym spotkaniu, ale na szczęście bardzo dobra.
That looked painful.
No, ale podanie to już było beznadziejne.
That's uh, pulled muscle, I think.
Ale to w sumie moja wina troszkę bardziej. Teraz super ofensywnej, teraz żeby tylko nie stracić, żeby teraz tylko nie stracić.
In quickly.
Robimy super ofensywną grę z kontry.
Dobra, Farfan. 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 Do Uchidy. Uchida, dośrodkowanie w pole karne, jest tam...
Oh, in goes the cross. Really responsible defending at a difficult time for his team.
Cholera, gdyby to był taki gol w końcówce, no niestety nie. I będą te rzuty karne nieszczęsne.
ninety minutes up here. Final whistle's gone. The scores are still level.
I zaraz się przekonam, czy naprawili ten błąd z tymi rzutami karnymi. No bo mam nadzieję, że tak, tak. Chyba tak, chyba się udało im naprawić.
The first man up is ready to go.
Tak jest, dobra. Selej, pierwsza jedenastka i strzelamy sobie mocno w prawo. Dobra, udało się.
Splendid goal here. But it doesn't look all that confident.
Dobra, Hildenbrand kontra Courtois. Boże, Hildenbrand kontra Courtois. E, Olivier Torres kontra Hildenbrand i...
And that's a brilliant goal. Well taken.
Jak ty żeś tego Hildenbrand nie obronił? Kpisz sobie ze mnie, stary? Dobra, Aogo, Aogo mocno w lewo. Aogo mocno w lewo i tak jest, udało się.
Oh, that's what we've come to see. That's a brilliant goal. But is he going to be up to the task here? I'm not sure.
Dobra, Rodriguez, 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 Rodriguez zostaje na środku.
And the penalty is off target.
Uff, to było blisko.
Well, nobody likes to see a player miss under those circumstances.
Dobra, Draxler. Draxler bardzo mocno, tylko czy nie za mocno?
Too high, not by much, but too high.
Poprzeczka, cholera jasna. I tak gdyby było niżej, to by to obronił Courtois.
Oh, it's a wayward effort. It's a sloppy one, really.
Has he got the nerve now to take this on and score?
Dobra, Adrian kontra Hildenbrand. Rzucam się w lewo.
That's a brilliant goal.
Boateng w środek. Udało się.
And he's put it away.
Dobra.
On the penalty here, David Villa.
I teraz Villa, błagam cię stary, nie traf, albo niech Hildenbrand obroni. Rzucam się w prawo i prze, przeholował Dawid Villa.
That chip, if it works, it's wonderful, but this didn't work.
Chciał to technicznie zrobić Hiszpan, ale na nasze szczęście się nie udało.
Try that under these circumstances.
No i dobra, jeżeli teraz Jefferson, Jeffer,
I don't understand it.
And it is down to him.
Jeff, Jefferson Farfan, Jefferson Farfan umieści piłkę w siatce, to wygrywamy to spotkanie.
Well, brave for volunteering, stepping up to the mark.
Dobra, Farfan na dwa tempa. Będzie wysoko i jest, i tak jest, udało się.
And it's scored, and they've won it.
I Jefferson, Jeff, Jefferson,
Well, just when you need a cool head, he has provided it.
Well, that's it, everybody.
Jefferson Farfan, mm, udało mi się wykonać tą ostatnią jedenastkę.
Gone right to the wire here with penalties from Alan and myself.
No i wygraliśmy to spotkanie ostatecznie w karnych. Szkoda, bo mieliśmy kilka naprawdę dobrych szans w tym spotkaniu, aby wygrać je w regulaminowym czasie gry, no ale niestety się nie udało.
I hope you've enjoyed being with us. Goodbye for now. Well, what drama in the penalty shootout.
Tutaj są cały czas te powtórki.
Such a cruel way to be knocked out.
Tutaj jest pudło Koke, no tutaj było naprawdę wielkie zamieszanie, tutaj są już karne i są wszystkie pudła.
But what an amazing way to win the I'll leave you the full match highlights, and until next time, I've been Jeff Stelling.
Chyba teraz będzie strzał Draxlera, no tak potężny to był strzał, ale niestety w poprzeczkę.
See you soon.
Hej, jeszcze tutaj Adrian i chyba zaraz będzie ostateczny strzał Farfana. Nie, jeszcze Boateng? A czemu pokazują Boatenga? Dobra, never mind. E, w każdym razie e, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o łapce w górze. No i nie zapomnijcie również napisać sobie, e, znaczy się sobie, mi, nie zapomnijcie o napisać mi, jaką drużyną mam zagrać w następnym odcinku. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o łapce w górze. No i na razie, cześć!